Zgadnij cenę naszego produktu na SampleStore i zgarniasz dyszkę za każdy produkt. Jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Dobra, lecimy. Dodam, że na SampleStore są najniższe ceny, więc ciężko ci będzie trafić po prostu, ale na pewno dasz radę.
Dobra.
Air Force 1 Supreme, ale czarne.
849.
829, łapiesz się w tym 10%, jakby możesz się pomylić, więc dyszka na twoje konto leci. Air Maxy Plusy, czyli TN-y w takiej kolorystyce.
Mhm. Myślę, że
Ile mogą kosztować?
650.
Idealnie, 649 zł. A są przecenione z 849, więc dycha leci na twoje konto. Kończymy ubraniem, taka kamizelka z The North Face'a.
Taka kamizeleczka to
Ile może kosztować taka kamizeleczka?
850 zł.
No uznajmy, 899 kosztuje na SampleStore, więc zgarniasz dyszkę, czyli trzy dyszki na twoje konto.
Oryginalność, najlepsze ceny, szybka dostawa i możliwość płatności przy odbiorze. Samplestore.pl.